Dobry wieczór, słucham.
O, dobry wieczór. Dodzwonię się do pana Mikołaja na zamówienie.
Tak, oczywiście.
Ma pan jeszcze jakieś wolne terminy tu takie świąteczne, czy już?
Co pana interesuje konkretnie?
No wizyta, żeby pan przyjechał.
Ale termin, proszę pana, niech pan swój termin poda.
No to najlepiej nie wiem, dzień przed Wigilią albo dzień po Wigilii.
No, bardzo proszę, bardzo proszę.
No i
To jest w piątek albo w pierwsze święto pan chce, tak?
tak.
No, bardzo, bardzo dobry termin.
No.
Proszę bardzo, jakieś szczegóły?
No szczegóły. Właśnie powiem panu, że będą szczegóły, bo nie wiem, ile właśnie pan jest doświadczony w tym temacie, czy nie?
No oczywiście, proszę pana, dzisiaj prowadziłem imprezę firmową.
A, no to super, bo pan nie jest jak...
Co to ma być, niech pan powie.
Bo ogólnie pan nie jest jakiś mega stary, nie?
Słucham?
Raczej.
Słucham?
Pan nie jest jakiś mega stary.
Proszę pana, no nie jestem studentem. Mikołaj musi mieć odpowiednią posturę i musi być odpowiedni. Nie może to być młodzieniaszek jakiś.
No tak.
Ja jestem, no, jeżeli pan ma z internetu, pan ma z tego, z OLX-u, no to tam widać tą postać.
Tak, z internetu, no. Z internetu, no. No tak, tylko tam pan jest zakryty, nie? To nie wiem, ile pan ma lat.
<laughs> Proszę pana, no dobrze wypełniam swoje role. Po 70, ale to w niczym nie świadczy złym.
No właśnie, dlatego się pytam, wie pan dlaczego?
Mikołaj, no,
Wie pan dlaczego się pytam? Bo tak o. Fajnie właśnie jakby pan tam przyjechał, tutaj wiadomo, że będą dzieciaczki, jakieś tam prezenty panu włożymy do wora, żeby pan rozdał. A później chcemy zrobić tak, że pójdziemy piętro wyżej i będzie właśnie moja siostra, mojej żony siostra, będzie tam z 5 osób, żeby na przykład pan, <laughs> wiadomo tam, na przykład, no nie wiem, z wora wyciągnął tam wibratora, <laughs> żeby tak, wie pan, dymy, żeby pan zrobił. Żeby tak jakby dla starszych...
proszę pana, gdzie to ma być? Gdzie i która godzina? Gdzie, jaka ulica to jest?
Na Łodzi. No, nie wiem, czy pan słyszy?
No słyszę, ale proszę o konkrety jakieś, proszę pana, no.
Ulica Pomorska. Wie pan, gdzie jest ulica Pomorska? Jest tam Żabka, jest Hell Kitchen na tej ulicy. O, no i na Pomorskiej jest skręt w lewo, jest Dniestrzyńska, Poranna i my tam jesteśmy obok Hell's Kitchen.
Wiem, gdzie jest Pomorska. Pomorska ile?
Proszę pana, niech pan poda adres dokładny, to ja trafię.
Poranna 20 przez 1. Tylko powiem pan, czy właśnie, czy pan może tak jakby obskoczyć dwie imprezy naraz, dla dzieciaków i dla dorosłych, o tak o.
Proszę pana, to są już odrębne imprezy, no przepraszam, no impreza to jest jeden adres.
No tak, no ale wiadomo, że zapłacimy panu podwójnie wtedy, no przecież nie mówię, że nie. Chodzi o to, że
No proszę bardzo, jaki termin?
no tak jak mówię, w piątek albo w niedzielę, tak?
No słucham pana.
No to mówię, najpierw pan by dał prezenty dla dzieciaczków, a potem piętro wyżej, mówię, będzie tam
Ile tych dzieci? Ile tych dzieci ma być?
dzieciaków będzie trójka.
Jaki wiek i jakie imiona?
Wiek 8, 8 i 9. Klaudia, Fabian i Patrycja. Ale co pan zapisuje w notesie teraz?
No jeżeli pan chce konkretnie, to ja muszę to mieć.
No tak, no tylko bardziej się...
Czy pan dopiero się zastanawia, nie rozumiem.
Nie, no tak, tylko że bardziej się boję, że nie wiem, czy mam właśnie, że dla tych starszych osób się bardziej bałem, nie? Że czy pan będzie chciał, tak, bo nie każdy chce.
Proszę pana, ale to jest druga wizyta, proszę pana. No ja przecież robię imprezy firmowe, robię dla dorosłych, prawda?
No dobra, no to dobra, no to pierwszą, dobra, no dobra, no to, no dobra, no to pierwszą wizytę mamy zapisaną.
Więc to mnie nie przeraża. No.
Czyli pierwszą wizytę mamy tutaj dla dzieciaczków.
To jest blok, co to jest domek?
To jest tak jakby dom dwurodzinny. Ja wyjdę jak coś po pana.
No słucham teraz. A ile tam osób ma być na tej drugiej wizycie?
No i ta druga impreza wiadomo, że będzie wyżej. Tam już wiadomo, że będzie alkohol, będziemy sobie siedzieli. No to będzie tak o, będę ja, mój szwagier, mojej siostry, znaczy moja siostra i druga siostra, no będzie nas tam, nie wiem, z 6 osób, nie? 3 kobiety, 3 mężczyzn. I właśnie chcemy zrobić takie jaja, że pan wejdzie jako Mikołaj, taki dziad i wyciągnie pan na przykład 3 wibratory z tego, no wiadomo, nie? Ma pan strój, nie?
Oczywiście.
No, wyciągnie pan 3 wibratory, tam poszczuje pan te kobiety tym wibratorem, na przykład, że o, wie pan, tak, tego, tam jaja se pan porobi, no i też normalnie zapłacimy.
Dobrze, czyli pierwsze święto, która godzina?
No to nie wiem, o której pan ma wolne? 19, 20, 21, gdzieś tak o.
Tylko też nie wiem, czy pan, żeby też pan nie był zdziwiony czy coś, że tam na przykład kobiety będą chodziły w bikini czy coś, bo mamy taką imprezę erotyczną, ale nie że zboczeńcy czy coś, tylko po prostu taka, wie pan, nie? To już jest taka... Bo też się pytam dlatego, że nie każdy jakby Mikołaj się na to zgodzi.
No nie wiem, proszę pana, godzina 20 odpowiada panu?
Odpowiada, ale pan w ogóle nie odpowiada na pytanie. Nie będzie pan jakby wkurzony na to czy coś?
No ale proszę pana, przecież jeżeli ja pytam o szczegóły, to akceptuję te warunki, no.
No tak, ale na przykład nie przeszkadza, że na przykład będą kobiety takie krótkie spódniczki, takie Mikołajki, wie pan o co chodzi.
No przecież, proszę pana, klient ma swoje preferencje i ja to uwzględniam, no.
No bo tak czuję tak, jakbym rozmawiał z panem, a jakby pan nie słucha w ogóle tego, co mówię, nie?
Co ja mam? Proszę pana, ja nie tylko słucham, ale i notuję to wszystko, bo jestem z panem, ja zmierzam do konkretów, nie do ogólników.
A, no to... A dobra. To jeszcze jeśli chodzi o takie konkrety, to... No to mówię, tak najlepiej jakby właśnie pan te prezenty wyjął z wora, rozdał tym kobietom, ale nie wiem, czy mogę takie pytanie zadać, bo to może być takie zgorszające, a wiem, że pan starszy powiedział, że jest po 70, to nie wiem, czy też zadać te pytanie, nie?
Jakie pytanie, proszę pana?
Właśnie nie wiem, czy mogę zadać te pytanie, bo... No bo to też właśnie chcieliśmy podkręcić.
Ja nie znam pytania, więc nie, no rozmawiamy przecież, no nawet się nie widzimy, to co pana krępuje? Nie rozumiem.
No dobra, to zaryzykuję. No jakby pan rozdawał te prezenty, nie? Czy na przykład jakby tak na przykład wyciągnąłby pan ten prezent z worka i na przykład tak dziewczynom tym wibratorem po cyckach by pan przejechał. <laughs> Tak wie pan, żeby tak się zaśmiały tam, wie pan.
No nie, już nie przesadzajmy, już wie pan, worki to nie chcę brać udziału.
A, no dobra, no dobra, no.
Nie, nie, no wie pan, no to... Nie, nie, to darujmy sobie spokój, bo wie pan, ja nie bardzo wiem, czego pan chce. No ja głównie dzieci odwiedzam, imprezy firmowe, a jak pan ma jakieś tam szczególne preferencje, to wie pan.
No nic, no po prostu... Ale nie, to bo to będzie osobna impreza tak jakby, nie? Że po prostu, żeby była zadyma jakaś, nie?
Nie, nie, to już uczestnicy sobie robią zadymę, a rolą Mikołaja to jest wręczanie prezentów, rozmowa, ale nie branie udziału w jakichś tam ekscesach.
Ale nie, to nie będzie jakaś tam orgia, to nie będzie jakaś orgia czy coś, tylko po prostu, żeby pan tak...
Ale proszę pana, no uzgadniamy, no ja Nie wiem, czego pan wymaga.
No dobra, to zróbmy tak. Pan przyjedzie tylko dla dzieciaków, ja sobie tam na imprezę to już dla starszych sobie poradzimy sami, jak nikogo nie znajdziemy. Tylko niech będzie ta impreza dla dzieciaków i tyle. Pasuje?
No pasuje oczywiście, że pasuje.
No dobra, tylko chcemy żeby pan do chaty wjechał przez komin.
Impreza z Mikołajem.
Na sankach, żeby pan wszedł na dach i wjechał kominem i przez kominek wyjechał na sankach.
Tak właśnie, proszę pana, zrobię. Niech pan tylko na mnie czeka. Dobra, do widzenia.
<laughs> No i stać. <laughs>